Lubonski FC podejmował na swoim boisku Wartę Międzychód. Po dwóch wygranych meczach piłkarze z Lubonia na pewno chcieli iść za ciosem i odnieść kolejne zwycięstwo. Ta sztuka im się udała, choć po pierwszej połowie spotkania kibice nie mogli być pewni trzech punktów. Luboński grał ospale, nie stwarzał groźnych sytuacji, natomiast Warta największe zagrożenie pod bramką Łukasza Maćkowiaka stwarzała po rzutach rożnych. Mimo niezachwycającej gry w 27 minucie strzałem głową popisał się Łukasz Kubiak i Luboński wyszedł na prowadzenie.
I kapitan drużyny Łukasz Kubiak. 1-0 dla gospodarzy.
Ze mną kapitan drużyny Łukasz Kubiak i strzelec pierwszej bramki.
Tak, zgadza się, prowadzimy 1-0, ciężki mecz. Trudne, trudne warunki, bardzo gorąco. Dobrze, że wygrywamy, ale na pewno ta przewaga nie daje nam pewności. W drugiej połowie na pewno musimy zagrać lepiej.
W drugiej odsłonie drużyna z Lubonia pokazała, że zasługuje na wygraną. Dobre podania, składne akcje doprowadziły do sytuacji, kiedy sam na sam z bramkarzem Warty zmierzył się w 64 minucie Łukasz Kubiak. Niestety pojedynek ten wygrał Filip Adamowicz. 2 minuty później napastnik Lubońskiego zrehabilitował się i w podobnej sytuacji umieścił futbolówkę w bramce, podwyższając wynik spotkania na 2-0. Warta odpowiedziała w 68 minucie meczu, kiedy to po rażącym błędzie obrońcy Lubońskiego piłkę do bramki skierował Stanisław Piotrowski. Wynik spotkania już nie uległ zmianie i Luboński pokonał Wartę Międzychód 2-1, zgarniając kolejne, jakże ważne 3 oczka.
I tym razem Łukasz Kubiak się zrehabilitował za pierwszą akcję niewykorzystaną. I druga bramka Łukasza i 2-0 dla gospodarzy.
Stanisław Piotrowski, bramka dla gości.
Panie trenerze, w drugiej połowie widać, że zawodnicy się obudzili, bo pierwsza była dość niemrawa, ale też w drugiej nie ustrzegli się błędu obrońcy, po której padła niepotrzebna bramka.
Piłka nożna jest grą błędów i który zespół popełni tych błędów więcej, no niestety schodzi z boiska pokonany. My dzisiaj byliśmy zespołem skuteczniejszym, lepszym. Błąd się zdarzył, ale o tą jedną bramkę byliśmy lepsi i dopisujemy kolejne 3 punkty i gramy dalej.
W tej chwili pod rząd macie 3 zwycięstwa.
3 zwycięstwa, nie dosyć po dwóch pierwszych meczach, gdzie zakończyło się to wynikiem remisowym. A szukamy tych punktów, gramy w każdym meczu o to, aby te 3 punkty zdobywać i chcemy jak najdłużej tą pasę trzymać.
Kolejne spotkanie Lubonski FC rozegra na wyjeździe z drużyną z Mosiny, która zajmuje w tabeli 13. miejsce. Klub z Lubonia pnie się stopniowo do góry i po ostatniej kolejce plasuje się na trzeciej pozycji, tracąc do lidera 4 punkty. Izabela Chodorowska, e-lubon.pl.